Kategoria pierwsza. Organizacja wydarzeń sportowo-rekreacyjnych. Realizacja projektów w tej kategorii miała na celu nawiązywanie i podtrzymywanie współpracy społeczności lokalnych pogranicza poprzez organizację imprez sportowych i rekreacyjnych oraz wspieranie projektów w dziedzinie inicjatyw społecznych, kultury i spędzania wolnego czasu. Wśród zrealizowanych projektów na szczególne wyróżnienie zasługują Starostwo Powiatowe w Pszczynie wraz z partnerami projektów za realizację 5 mikroprojektów, których głównym celem było promowanie aktywnych form spędzania wolnego czasu poprzez wspólne rozgrywki sportowe uczniów szkół z Czech i powiatu pszczyńskiego oraz zwiększenie aktywności życiowej osób niepełnosprawnych. Dzięki organizacji warsztatów artystycznych dla osób niepełnosprawnych oraz wymianie doświadczeń pomiędzy ich opiekunami, mikroprojekty przyczyniły się do przeciwdziałania zjawisku wykluczenia społecznego i poczucia inności. Ponadto uczestnicy projektu brali udział w wielu wycieczkach edukacyjno-krajoznawczych po euroregionie Beskidy. Beskidzkie Towarzystwo Sportowe Rekord w Bielsku-Białej za realizację 3 mikroprojektów skupiających się na nawiązaniu i rozwoju współpracy poprzez aktywne formy spędzania wolnego czasu. W ramach realizacji mikroprojektów zorganizowano turnieje piłkarskie, Akademię Futsalu w formie warsztatów piłki nożnej oraz rozegrano szereg meczy. Dzięki wdrożeniu nowoczesnego systemu edukacji sportowej w zakresie piłki halowej podniesiono wiedzę oraz kondycję fizyczną polsko-czeskiej młodzieży. Podbeskidzkie Towarzystwo Sportowe Janosik w Bielsku-Białej za realizację mikroprojektu Janosik pokonuje granice – Polsko-czeska współpraca sportowa, skierowanego do dzieci i młodzieży trenującej judo. W ramach projektu zrealizowano cykl spotkań treningowych dla różnych grup wiekowych z udziałem zawodników z Polski i Czech, konsultacje kadry szkoleniowej klubów partnerskich w celu wymiany doświadczeń w pracy trenerskiej oraz obóz przygotowawczy dzieci i młodzieży z terenu Polski i Czech. Projekt zakończył międzynarodowy turniej judo Pokonujemy granice. Klub Sportowy Judo Frydek Mistek za realizację mikroprojektu Mistrzostwa Euroregionu Beskidy w Judo, którego głównym celem było zagospodarowanie czasu wolnego młodzieży poprzez organizację obozów sportowych judo oraz międzynarodowego turnieju judo we Frydku Mistku. Z kolei dla trenerów i pracowników przeprowadzono seminarium edukacyjne na temat wykorzystania funduszy unijnych w sporcie.
Klub hokejowy Frydek Mistek za realizację mikroprojektu Zapoznanie się Frydka Mistka i Jastrzębia Zdroju poprzez hokej polegającego na współpracy młodzieży z dwóch klubów hokejowych. Podczas meczów młodzi hokeiści mieli możliwość porównywania swoich umiejętności. Z kolei starsza młodzież z obu partnerskich klubów miała okazję do dyskusji na temat hokeja.